Cutscenka! A czy tu będzie Czarna Wdowa albo ktokolwiek inny? Ghost Rider albo Daredevil jakby był. Daredevil mógłby być w sumie. To by miało sens. Ghost Rider w sumie też.
This changes things.
Oh.
Smuggling in women to feed their prostitution rings. Can't blow up the ship until I get the women out.
To Wendy. Znam ją. Nie pytajcie skąd, ale znam.
These guys just went to the top of my list.
<laughs> I Punisher se stoi i se patrzy.
Women aboard ship are bad. The captain neglects his duties.
Perhaps you should tell him. Then he will shoot you and dump your body overboard. Where are you hiding, you bastard?
No czemu on nie umiera? No <laughs> co to miało być? Chłopcu przeżył szesnaście kul na czachę.
The Punisher has been spotted in the cargo hold. Engage immediately.
The Punisher gets spotted in the cargo hold. Dobra, we tam zamknij mordę. Ja tam widzę wózek widłowy. Tak jest, wózek widłowy Tadeusz. Chwila, ee, no stamtąd do mnie walą, ale ja z uzików to ja na takiej... Na taką odległość to ja dużo nie zrobię. Trzeba się zbliżyć. Zbliżyć się trzeba do przeciwników. Dobra, może nie aż tak blisko, bo zaraz zginę. Ale mniej więcej jakoś tak. Uuu, rewolwer, dobra. Rewolwer weźmiemy. Czy ten też miał rewolwer? Nie, co on? A to gówno. Dobra. Na razie weźmiemy rewolwer. Żeby strzelać banie. To też wezmę. Daj mi, dzięki. Um. Okej, komu można... Ty, mam dwa rewolwery w końcu? Nie. To czemu on celuje z dwóch broni, jak mam pustą rękę? Zobacz. No to fuck. <laughs> Dobra, nie wiem. Nie wiem, ale tu ktoś... Ile prawym chciałem strzelić. Ale nie. To trzeba lewym. Co on miał? On też miał rewolwer? Nie, co to jest? A, Uzi to jest. Dobra, nie, bierzemy rewolwer i... Posnajpimy troszeczkę. <laughs> Tak jest, tak jest. <clears throat> Dobra. Jak tam zejść na dół w ogóle? Tu mamy schody. Siemano. Jest tu kto? Idę po was. Idę. Idę. Szykujcie się. O. Ty, no nie, nie gadaj, że wszystkich zabiłem już. Toż to niemożliwe. O, daj mi to. Daj mi to. Chwila, musimy kogoś znaleźć. No nie, no. O, jest tu ktoś. Gdzie? U góry? U góry chyba. Co oni robią u góry?
Myślałem, że wszystkich zabiłem u góry. Bo tu na dole nikogo nie ma. A nie, tu jest, chodź. Chodź, jeszcze koleżka z czaszką, chodź, chodź. Porozmawiamy sobie. Ja, ty i wózek Tadeusz. Jakiś śmieć, który kampi u góry, ale nie mogę go znaleźć. Ale dobra, porozmawiajmy. What the fuck? O kurwa! Co ja mu robię? Mm. Tak jest, łysa bania. Łysa bania zaraz będzie naleśnikiem. Oj tak. Ty no chłop mi strzela tu, no. Nie strzelaj. No bo ja nie chcę go zabić, tylko... Znowu nie chcę ten pasek rosnąć. Eee? Ty, ja mogę się rozpędzić i tak mu zajebać? Nie, chyba nie. Ty, no to nie działa, no. No. Halo. No. No, kurwa, do tyłu jedź, nie do przodu. Come on, no nie mogę mu wjechać na łeb, bo go zabiję, no. No kurwa, o co tu chodzi? No super. Tylko to nie chce działać znowu. Czemu to jest kurwa takie głupie, no? Halo. E? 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 Dobra, kurwa, umieraj. Uf. Nie. Co? Czemu się cały ekran trzęsie? Co, co tu się dzieje? Halo. No ja nie chcę go zabić, no ale w ogóle ten pasek nie chce rosnąć, no nawet jak podjeżdżam. O chuj tu chodzi, no. O, czekaj, teraz podrósł. Tylko, co mi z tego, jak ja go zabiję zaraz przecież. Kurwa, to nie ma sensu.
You've been forked.
Chuj, jeszcze raz w takim razie. Dobra, prawie umarłem, ale jeszcze raz. I teraz chyba zabiłem wszystkich, więc nikt nie będzie do mnie strzelać.
The nuke, where is it?
I może tym razem znowu się uda za pierwszym razem. Chwila, no do tyłu, do przodu. Nie, chwila, najpierw to ja bym go przejechał. Tylko kurwa nie mogę, no co jest? No, to nie chce działać, no nie chce działać. Czemu teraz nie chcę go przejechać, tylko wierci mu tym kołem. O, udało się. Dobra, teraz się powinien zesrać. I teraz... O kurwa, dobra, spokojnie. O, udało się.
First to settle with the captain, then Krieghoff.
Okej. Pozwól, że wózek Tadeusz podziękuję ci osobiście. Tak jest. <laughs> Okej. Zwidelcowany został. <laughs> No to po... Czy mogę... O kurwa. Zigu wigu.
Fuck. Halo, co tu się z nim, co się z nim stało? Patrzcie, jak go wyciągnęło. What the fuck? Halo. Wszystko w porządku? Chyba nie, chyba nie. Dobra, otwieram to.
Stay in there. I'll be back when I'm done.
Zostańcie tam.
Save my sister! The captain is an animal!
Pewnie, pewnie. Pewnie wszystkich, wszystkich uratuję, spokojnie. Gdzie ja mam iść? Yy, yy, yy. O, tutaj mam iść? Siema. Czy ty mi pokażesz, gdzie mam iść? Po co ci ten armor, jak tylko jesteś na chlaśnięcie? O, siema. Siema, ktoś jeszcze tu idzie z tobą? Nie, to wypierdalaj. <laughs> Dobra. Mm, o, tu muszę kliknąć. Klik. Kliknąłem. O, ale dostał banicję! Aż jego broń zaczęła densa napierdalać w powietrzu. I zrzuciłem chyba ten kontener na dół. I możliwe, że ja muszę go teraz otworzyć. Chwila, chwila. Ciekawe, czy mógłbym nim zgnieść tutaj ludzi. Pewnie ta. Pewnie ta. No i co? Zrzuciłem go i nie mogę go otworzyć. Chwilę, może nie zauważyłem, że mogę jeszcze raz kliknąć czy coś. Może miałem go zrzucić, żeby podnieść inny. Albo mam nałożyć jeden na drugi i zrobić sobie schodki. Czy coś. Nie? No ewidentnie zrzuciłem ten, ten, ale to chyba było tylko do zabicia przeciwników. Czy ja mam się teraz cofnąć po prostu, czy... Halo? Halo?
The Punisher is on the second officer's desk.
O, uuu, siema.
Engage with extreme caution.
Ewidentnie tu mam iść.
Bad idea, Punisher.
Widzisz przeciwników, to znaczy, że tam masz iść.
No way past me, Punisher.
No to co to jest? A, to gówno.
Bad idea, Punisher.
Dobra, wetam. Zamknij łepetynę.
Weak Punisher!
Weak Punisher. Czy on ma inny shotgun? Nie. <gasps> Flashbang, flashbang. Dobra, daj mi tego shotguna. Daj mi shotguna.
Aim!
O, siema.
You are covered! Move!
No kurwa, jest dobrze. Cyk slalomem, siemano. <laughs> Dobra. Flashbang. Nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby go użyć, ale czemu nie, czemu nie? I cyk. Jeden. I drugi. <laughs> Dobra. E, siema. Siemano, jest tu coś ciekawego? Witam, witam. O, kolejne flashbangi. To się przyda na pewno. Dobra. Możemy iść dalej chyba. Siema. O, okej. Okay. Z ciebie można przesłuchać, a czy jest tu jakieś...
Door's locked.
Okej, zamknięte drzwi, świetnie. Czy jest tu jakieś miejsce, gdzie mogę to zrobić? Nie zabijajcie mojego zakładnika, kurwa. Szybciej to reloaduj. Jak na razie to nie widzę, żebym tu mógł gdzieś wykorzystać jakąś...
Yuri, is that you?
Jakim cudem żyje jeszcze? Nie wiem. Nie wiem, ale idę plecami, żeby mi go nie zaszczelili. Nie, mam dwieście I Q po prostu. Ty, no nie wiem, czy tu jest jakaś miejscowa, żeby... O kurwa. Nie jest dobrze. To oni mają faktyczny armor. Zoba. Nie mogę ich zabić. Dobra, wiecie co? Przesłuchamy go normalnie. Ja się tu schowam w jakimś pokoiku i sobie porozmawiamy. Chodź tu. Co by tu zrobić? Eee... Dobra, glebogryzara, czemu nie? Czemu nie? Mm. To nie wyszło generalnie. <laughs> Nie wiedziałem, że on ma... O. Okej. Daj mi to. Nie wiedziałem, że on ma aż tak mało życia. <laughs> Myślałem, że tak pierdolne raz czy dwa to nic się nie stanie. O kurwa, digiel! Digiel! Mogę panie z digla jak w C S-ie strzelać? No, mogę, celuję i nie trafiam, ty, no jak w C S-ie. Identycznie. <laughs> Idenkurwatycznie. To mi się podoba, to mi się podoba. Mam tylko cztery pociski. Ale może jeszcze znajdę gdzieś jakieś ammo. O, tu jest. Ty, mogę teraz dual wielda na digle. Diglety tak zwane teraz to są. Dobra, macie flashbang. Rzuciłem ten flashbang czy nie? Nie? Czemu nie mogę? A, bo mam tego dual wielda, dobra, jestem głupi. Znaczy to zabija. Okej. Chyba zabija nas strzała w głowę, chociaż nie jestem pewny. <laughs> Nie jestem pewny. Ale chyba ta. Siema. Wychyl. O. Nie wiem, że kontrolem też się strzela. Dobra. Łatwo. Łatwo, łatwo. Dobra, weźmy to. O, ty kurwa gnoju. Siema. Twoi kumple mają cię w dupie generalnie. <laughs> Jaki be... O nie, zabije mnie. Dobra, jednak nie. Albo jednak tak. Kurwa! No nie, serio tutaj? Ja pierdolę. Dobra, chodź, porozmawiamy sobie jeszcze raz. Giń. Tak jest, tak jest. Żygu, żigule. Siema. Dobra, tu mamy naszego koleżkę. Tylko że ja bym chciał generalnie, zanim go weźmiemy, to yy, taktycznie przebiec się tutaj, aby Giń. Ty, ale mu bania eksplodowała. Gdzie był ten digiel? <clears throat> Dobra. Mamy to. I teraz możemy wykonać fajną, fajne przesłuchanie, w sensie cyk.
You're dead, Punisher!
Um, gun tension.
What you gotta share with me?
Your wife!
Oj tak. Tylko czemu ta kamera jest zawsze taka zepsuta podczas tego? Za plecami, a nie tak z przodu fajnie, no trudno. Tutaj trzeba spokojnie, bo
I have nothing. I'm just a sailor.
może się palec poślizgnąć na spuście i tyle z tego będzie. A tego byśmy nie chcieli, przynajmniej nie teraz.
I have an old flamethrower in my room. Let me go, and I will show you.
Um,
Oh.
pewnie. Miotacz ognia? E, prowadź, prowadź. O. Dzięki. <laughs> Okej, okej. Czyżby to było to, o czym... Flammenwerfer, kurwa! Okej. Płoń. Mogę... O, jeszcze spaliłem jego zwłoki. Nice. Hyc! O, shit. Yy. <laughs> Dobra, węgielek niezły. No okej, dobra, no i mamy teraz dosyć ciekawy arsenał. <laughs> Flammenwerfer. Flammenwerfer. O, Flammenwerfer, tak jest. Dobra. Chłop ucieka z krzykiem, tak jak... Po... Ty, ja mogę egzekucję tym Flammenwerferem zrobić? Nie, chyba nie, płonę w pizdu. Yy, no trudno. Czy to jest kolejny dżajgiel? Daj mi go. Teraz mam dwa. Dwa las Flammenwerfer, to jest. Płońcie. No nie, nie biegnij w moją stronę, debilu. Płońcie, kurwa, płońcie, ale nie biegnijcie w moją stronę. O, płomień. Do kogo oni strzelają? <laughs> Ach, piękne, piękne. Tak, tak. Tak, płoń. Płoń, kurwa, płoń. Płoń. Tak jest. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze ma ochotę troszeczkę podkręcić temperaturę? Hmm. Tak. Czy ja mam do tego nieskończoność amonia niestety? No ale trudno. <laughs> O kurwa, tak, to jest akompaniament dla moich uszu. Zobaczcie to, co się dzieje. To jest przepiękne.
Your own fault, Andre!
Przepiękne to jest. O tak. Grilla, to jest to, co lubię. To jest to, co lubię.
I will gut you like a fish!
Co on coś mówi? To ja mogę w końcu tą egzekucję wykonać, nawet jak go nie podpalę jakoś?
No proste, że mu zgniotłem łeb tym plecakiem. Świetnie. No tak, mogłem się tego domyślić, że tak to będzie wyglądać. <laughs> What the fuck. Dobra. I tu nic nie ma. Także idziemy dalej.
Somebody's moving around upstairs.
Znowu jakaś pojebanie długa misja. No możliwe, że znowu będę musiał to podzielić na dwa odcinki, ale zobaczymy, może... Może nie. No zobaczymy, zobaczymy. No jak na razie lecimy tu do góry. Halo, halo. O kurwa, chłop też ma fla... Okej. To jest chyba coś odwrotnego od y, gaszenia pragnienia, tak mi się wydaje. Hmm. To, to. <laughs> To mogę dual wielda na tym zrobić? Chyba nie. Ty, ale to by było mocarne. Jeden plecak na plecy, drugi na klatę. <laughs> Oj, tak, tak. To dałoby się zrobić, nie mówię, że nie. No nie, bo kurwa, nie jest dobrze. Ty, czemu ja go nie podpaliłem jeszcze? Chodź tu, o kurwa, ale się ustawiłem. No ja zawsze z tymi egzekucjami to takie eleganckie pomysły mam, że... Punisher. Płoncie tam. <laughs> Tylko drzwi się otwierają. Halo? Czy już jest czysto? Można przyjść? Halo? O, tu jest Bengi. Świetnie. Witam. Nikogo tu nie ma. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy... O kurwa, co tu się dzieje? Ty, a to co to jest? Granatnik, o. Ciekawe. Ciekawe. <laughs> No i tak... Nie, nie biegnij tu. Okej. Okay. Nie, granatnik na razie nie. Ja chcę się jeszcze pobawić tym flammenwerferem. <laughs> Chłopak stał i czekał po prostu na swoją śmierć. Tak jak powinien, no tak jak powinien. Cóż mogę więcej tu powiedzieć. Chodź tu, gnoju. Hyc, no zabijaj go, kurwa. <laughs> O Boże, jak to jest głupie. O kurwa, dobra, tam się nie dzieje dobrze. Wjeżdżam tam jak do siebie. Jeden. Drugi. No szybciej wykonuj tę eliminację, bo przypał jest. Cyk. I cyk. Chodźcie tu, chodźcie tu, kurwa, szybko, bo mi się skończy czas. Potrzymaj. Mm, tak jest. Dobra, ktoś jeszcze? Cyk. No i chuj, nie trafiłem. Nie. Ktoś wali po plecach. Umieraj. Umieraj. Tylko nie biegnij w moją stronę. Idą tu po mnie. Chodź tu. Chodź tu. O kurwa, no i wbiegł mi w plecy, no. Oni mają więcej niż dwa I Q, to jest niemożliwe. Niemożliwe. Okej. To chyba jeszcze nie wszyscy, ale flashbang. Okej. Łatwo. Chodź tu.
No nie da się tak kamery fajnie. No kurwa, znowu umrę. Nie.
Is that the best you can do?
Nie. Nie, zostawcie mnie. Zostawcie mnie, oni tu przyjdą zaraz. Ja tu stoję i kampię. Tak jest. Frajerze. Ktoś jeszcze? Chyba nie. Hyc. O kurwa, nie, bo on mnie spali zaraz. Niech tam ginie. Niech ginie. Umarłeś? Umarł chyba. To życie mogłoby się szybciej regenerować, bo jest trochę przypał. O nie!
Surrender while you can. Like shooting fish in a barrel.
Zostawcie mnie. Cyk. O! Dobra, łatwo. Płoń. Płoń i idź tam spalić kolegów. Ja idę tu. Idę tu się schować. Tu mamy co? Digle. Diglety. O! O shit. Szybko! Flashbang! Trochę chujowy chyba. Nic nie zrobiłem nim. Ale jeszcze jeden. Szybko! <laughs> Co oni... The fuck? Trochę wam nie wyszło to chłopaki generalnie. Ale to nic. Ty, on tam leży i... On żyje? O, nie, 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 nie. Uciekaj, kurwa, uciekaj. Okej, jeszcze jeden. Okej. Udało się. Płoń. Nie. Zostaw mnie. Dobra. Chyba żyje. Okej, nowych broni to tu nie ma. Amo podniosę. Amo podniosę. Halo?
Surrender while you can.
Surrender while you can.
Why did I leave my shot?
Giń! Nie, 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 nie. Uciekaj, kurwa, szybko. <laughs> Czemu oni biegną w tę stronę, no? Okej. <laughs> Okay. Dobra, chyba wszyscy nie żyją w końcu. Chyba możemy iść dalej.
Let the girl go.
You have seen too many action movies. Move closer and she dies.
Dobra.
Thank you. I must sit down.
No time. We need to get off this boat right now.
Siemano! To był ten kapitan. O. Czyżby to koniec? Tak jest. Oh yeah. Punisher i jego hoes. Czyńcie honory. <laughs>
Davai.
Dawaj. Tak jest.
Welcome to America.
America! Fuck yeah! No i tak kończymy kolejne zadanie. Elegancko. Pełno rzeczy oczywiście odblokowane. Jak to wygląda teraz z upgrade'ami? Jak dużo mam punktów? Na co mnie tutaj stać? No to będę zbierać przez całą grę pewnie, więc na razie nie. Ale tak to co mógłbym kupić? Mógłbym kupić to i to. Mm. Silencer albo scope. Bo magazine size. Są fajne rzeczy. Dobra, powiększymy sobie magazynek i do tego ulepszymy chyba ammo capacity, tak mi się wydaje. Bo czasami tej amunicji jest faktycznie średnio. No i chyba to na razie tyle. Także accept changes. Zajebiście. I następną misję, jaką mamy, to nasze mieszkanie chyba? Castle's apartment?
Now that I know the nuke is back on Grand Nixon Island with Kriegkoff, I need to rearm, patch the holes in my Kevlar, and finish the rest of Joan's cookies.
Tak, trzeba wrócić na chatę i zjeść ciastka, także tym zajmiemy się dopiero w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że wam się podobało, no i widzimy się w następnym. Siemano.